Sprzedaż, że ho, ho? Nie no, dajcie sobie święty spokój. Muszę zrobić formę. Muszę zrobić formę. Muszę zrobić formę. Ostatni dzwonek. Żeby przygotować się na świąteczną sprzedaż. Ostatni dzwonek. Czekaj, żebym ja ci nie przydzwonił. Będziesz sprzedawać więcej i lepiej, tak? Ta. I samo, samo się rozwiezie. Jak nie przepalać budżetu? Reklamy, które przyciągają wzrok. Mniej porzuconych koszyków. Wykorzystanie trendów, S E O, newslettery, optymalizacja. Mnie się to w worku nie mieści. Nie zapamiętuj tej daty. Ach. Commerce'y, srersy. Nie chcesz mieć tak dobrej sprzedaży. Konferencja się nie odbędzie, a ja będę grał grę. Tomb Raider.